W środę 27 listopada 2019 roku w sali rzymskiej Muzeum Śląska Cieszyńskiego odbyła się uroczystość, podczas której wręczone zostały nagrody powiatu w dziedzinie kultury imienia księdza Leopolda Jana Szersznika. W gali uczestniczyli m.in. samorządowcy, laureaci nagrody z lat ubiegłych oraz przedstawiciele instytucji kultury. Nagrodę przyznaje się w trzech kategoriach: tworzenia, upowszechniania oraz ochrony kultury. W tym roku nagrodę imienia księdza Leopolda Jana Szersznika otrzymali w kategorii twórczości artystycznej Jan Bojko, w kategorii upowszechniania kultury Jolanta Dykoś oraz amatorski klub filmowy Klaps z Chybia, a w kategorii ochrony kultury Andrzej Niedoba. Laureatów uhonorował starosta cieszyński Mieczysław Szczurek wraz z wicestarostą Janiną Żagan oraz przewodniczącym Rady Powiatu Stanisławem Kubiciusem. Oprawę artystyczną tegorocznej ceremonii stanowił występ zespołu trio Dariusza Górnioka, który gościnnie wystąpił z wokalistką Kają Karaplios.